No witam wszystkich ponownie, z tej strony Krzysztof i chciałbym pokazać, co się na naszej działce dzieje. Pierwszy raz w tym roku. Jeszcze nie kręciliśmy z całej działki filmu, bo nie było co pokazywać. Teraz już coś, co nieco jest, co nieco zakwitło, co nieco zostało zasiane, więc możemy sobie pooglądać i zobaczyć. Może na początek powiem tylko, że dzisiaj mamy 31 marzec 2021 roku. Jest bardzo ciepło, w tej chwili jest koło godziny 18 tutaj u nas w Anglii, a temperatura w cieniu 24 stopnie. Oczywiście się za bardzo tym mocno nie satysfakcjonujemy, ponieważ jutro ma być ochłodzenie, więc korzystajmy z tego ciepła, póki jest. Ale do rzeczy. Zaczniemy może od kwiatów. Na samym przedzie naszej działki. Tutaj już kwiaty zakwitły, pierwsze hiacynty. Zobaczcie, tak mi porządnie zakwitły, że aż się przewracają. Także fajnie. Kolejne hiacynty wyskakują. I to kolejne też już powolutku ruszają. Przejdziemy kawałeczek dalej teraz w dół. Tutaj w ogóle z przodu są rabaty kwiatowe. <clears throat> Tutaj są tulipany. Jeszcze nie kwitną, ale już też myślę, że niedługo będą ruszały. Zwłaszcza tutaj ta odmiana, trochę obskubana przez ptaki. <laughs> Zobaczcie. Ale to nic. Kwitnąć powinny lada dzień. Tu kolejna odmiana tulipanów. Tych jeszcze nigdy w życiu nie miałem. Kawałeczek dalej. Cebulica syberyjska. Tu były krokusy, ale już przekwitły. Powiem, krokusy, akurat te, które teraz pokazuję, zaczęły kwitnąć 15 lutego, czyli już no, dawno po nich u nas. Kolejne krokusy, które też już praktycznie, zobaczę, jeden kwiatek raptem został, już też kończą swoje kwitnienie. <clears throat> Tutaj lawenda i tutaj kolejne kwiaty, które już wychodzą. Lilie, tak? Lilie bodajże tutaj są chyba drzewiaste, ile mnie pamięć nie myli. No i teraz przejdziemy na kolejną część działki. Tutaj, jak zobaczycie, są już przygotowane miejsca pod kapusty. Te wszystkie, które są pod siatką, tu będzie kapusta czerwona, kapusta biała, a tam z tyłu będzie brukselka. Teraz ta wielka skrzynia, którą teraz tu na środku pokazuję, to jest kompostownik. Ale o tym to kiedy indziej coś nakręcimy, jakiś film, co nieco więcej powiemy, jak kompostować, co kompostować i tak dalej. No i przejdziemy kawałeczek dalej. Łubin już wyskakuje, zobaczcie, coraz ładniej. Pierwsze pąki na liściach jabłonki. No i pierwszy tunel. W tunelu rewolucja. Nie ma w tym tunelu żadnych rabat. Będą donice.
Na razie po prostu posadziliśmy sobie trochę sałaty. Tutaj z tej strony zobaczcie, tutaj troszeczkę rzodkiewki, żeby było coś wczesną wiosną do jedzenia. Kawałek dalej jest tak zwany tunel w tunelu. To jest na potrzeby tego, aby rozsadę tam trzymać, zwłaszcza jak będą chłodniejsze dni. Może tylko tam delikatnie pokażemy. O tym jest też oddzielny film nakręcony. Dobrze, także tu będą pomidory i papryki docelowo. Pamiętajcie, że jak macie zamiar coś sadzić, jeśli chodzi o pomidory w tunelu, to można zrobić sobie przedplon w postaci właśnie sałaty, rzodkiewki i takich warzyw o krótkim okresie wegetacji, które szybko wsiejecie, szybko zbierzecie i później śmiało na to można po tym sadzić pomidora i paprykę. Przejdziemy kawałeczek dalej do drugiego tunela. Tu też podobnie, też będzie troszeczkę w donicach, prawdopodobnie miechunka peruwiańska. Na razie takie niedobitki, jak ja to mówię, które mi zostały, czyli tam szpinaki, kapusta pak choi, kapusta pekińska. Też do donicy wsadziłem. Zobaczymy, czy prędzej urośnie niż to, co jest na zewnątrz. Kawałek dalej dwie rabaty przygotowane. Jedna z nich będzie przeznaczona na bataty. <clears throat> A z tej strony ogórki. Ogórki pnące, kukamelon, gąbczak walcowaty, takie różne tam egzotyczne też warzywa, które są mało znane. Ale to też dopiero będzie można to zobaczyć w maju, nie prędzej. Teraz tutaj mamy groszek. Pierwsze groszki, które nam tutaj rosną, niedawno posadzone. I one są pod przykryciem, ale to przykrycie, zobaczcie, otworzyłem, żeby pokazać, jak to w tej chwili wygląda. Tutaj też trochę jacyntów nam kwitnie. I tu kolejny tunel. I znowu donice. Z tej strony będą donice i tutaj też może okra, może coś innego. Zobaczymy jeszcze, czas pokaże. Nie będę na razie zdradzał tajemnicy. Tu po środku jest taki zagon, który jest no, jeszcze nie przygotowany w pełni, bo jeszcze trzeba tam troszeczkę wyściółkować i delikatnie spulchnić tą ziemię. Tu będzie melon i arbuz. I tu kolejny taka rabata <clears throat> malutka na jakieś warzywa pnące, też coś egzotycznego damy. Przejdziemy kawałeczek dalej. Tutaj ścieżkę zrobiłem, bo powiem Wam, było tak mokro, że tydzień temu tu się jeszcze wejść nie dało. Więc stwierdziłem, że trzeba ze slabów ścieżkę położyć. I tutaj trzy zagony posianej marchewki. A tu z przodu w planach są buraczki. Dobrze. Przejdziemy na dalszą część działki. Trawa, jak widzicie, powolutku już ruszyła. No to z tego powodu, że jest bardzo ciepło. Tutaj klematisy już powolutku też odbijają. Zobaczcie, już pierwsze listki klematisa już są. Tak samo z tej strony. No to wszystko dzięki temu, że jest po prostu ciepło.
Tutaj rabata podwyższona, będzie uprawiana systemem no-dig, czyli bez kopania, i ona będzie przeznaczona na, akurat w tym wypadku na skorzonerę i salcefię, takie warzywa, które potrzebują no, puszczać głęboko korzeń. Tutaj czosnek zimowy, tu już sadzony czosnek wiosenny, już też tam gdzieniegdzie wypuszcza. <clears throat> No i kolejna rabata kwiatowa z bratkami. To są bratki, słuchajcie, które siałem rok temu w lutym, przepraszam, w lipcu. Rok temu w połowie lipca siałem te bratki. Wsadziłem je tutaj teraz, nie pamiętam, czy w połowie września, czy pod koniec września. One na jesieni zakwitły, a teraz kwitną od nowa. Drugi raz. Jeden błąd, jaki zrobiłem, to uważam, że za rzadko zostały posadzone. Można było gęściej, żeby to było troszeczkę ciekawiej wyglądało. No ale i tak jest ładnie. Nie będę narzekał. Myślę, że jak na wiosnę to i tak jedna z ciekawszych rabat na działce. Tu jeszcze tylko króciutko pokażę kolejne tulipany, które też no, niedługo będą kwitnąć. W środku lilak. No i przejdziemy kawałeczek dalej. Może pójdziemy od tej strony. Lubczyk już wypuszcza. Ciepło się robi, także mięta tak samo. Tutaj cebulka siedmiolatka. Te zeschłe liście, które liście szczypior ten zeschły, który na nich widzicie, to jest jeszcze niestety resztki z zimy, tak? Ten szczypior, który jest niezeschnięty, to jest szczypior świeży, który niedawno wypuścił. No i troszeczkę ziół tutaj jest, nie? Liść laurowy, rozmaryn. Tutaj trochę zeschnięty, ale jeszcze się nadaje. Już wypuszcza nam melisa. Tutaj, zobaczcie. Tymianek. I tam oregano też już wypuszcza, tak? Tu kawałeczek dalej cebulka, dymka posadzona. Róże już też wypuszczają u nas. Zobaczcie. Tutaj mamy sałatę polną, czyli roszponkę popularną. I tutaj jeszcze są kapusty. Kapusta baby pak choi, czyli taka malutka pak choi będzie rosła, mała, nie będzie duża. Akurat kolor taki czerwonawy. Tutaj mamy szpinak i jeszcze mizunę. To jest wszystko pod przykryciem, taką agrowłókniną. Ja odkryłem tylko po prostu, żeby pokazać, jak to w tej chwili wygląda. Przejdziemy dalej. Tu jest poplon albo przedplon, konkretnie żyto ozime, jak zwał, tak zwał. Trzeba będzie to niedługo też przekopać.
Przejdziemy jeszcze niżej. Tutaj są żurawina, tak? Cranberry, czyli żurawina. Jeszcze na razie za bardzo nie widać, że wypuszczała. Tam dalej jest jagoda, zdaje się kamczacka. Tam kolejna jagoda kamczacka w oddali. Wrzosy, które muszę przyciąć, a jeszcze nie przycięłem. I kolejna jagoda. Dobra, przejdziemy jeszcze dalej. Teraz tutaj zobaczymy sobie do rabarbaru. Czas robić kompot, nie? Placek drożdżowy. Już rabarbar jest na tyle dobry, że można spokojnie go spożywać. Tutaj mamy kapustę pekińską i też na razie jest pod osłoną, która została odkryta, żeby pokazać. Zobaczcie, o. To jest taka osłona na zawiasach taśmowych, po prostu wystarczy podnieść, otworzyć, później zamknąć na taki zatrzask tutaj niebieski widać, o, i to jest wszystko. I to jest gotowe. Przejdziemy dalej obok tego rabarbaru. Truskawki. Jak już wiecie z poprzednich filmów, niestety pod siatką metalową muszą być, bo inaczej wiewiórki wszystko zjedzą. Mam na myśli owoce, jak będzie czas owocowania. Na razie dopiero wypuszczają, trzeba je troszeczkę tutaj spulchnić, bo tu jeszcze nic nie robiłem w tych truskaweczkach. Tu kolejna róża, a za różą malutki tunelik z agrowłókniny 50, takiej grubszej. I tam pod spodem są ziemniaki. Tutaj mamy jeszcze, wypuszcza nam aronia, listki, wypuszcza pierwsze liście. Zobaczcie, 2 dni ciepła i śliwa kwitnie. Za szybko. Podejrzewam, że te kwiaty i tak z biegiem czasu obmarzną. I tutaj jeszcze mamy kolejną rabatę przykrytą, konkretnie pietruszka i pasternak. A tutaj w planie mam jeszcze posiać troszeczkę takich warzywek do szybkiego zbioru. Jakaś rzodkiewka już jest posiana. 3 rządki rzodkiewki w tej chwili są posiane. Tutaj jeszcze później będziemy siać burak liściowy, koperek, pietruszka. I jeszcze może wejdziemy do tego kolejnego klematisa. Tutaj mam klematiska. Zobaczcie, ten klematis o, wypuścił może z 3-4 dni temu. Zobaczcie, on ma już prawie pół metra. Bardzo szybko ruszył. No oby nie zaszkodziło to, by to no nie było troszeczkę za szybko. <clears throat> No i co? To w zasadzie tyle. Jak na pierwszy film w tym roku.
Jak chcecie zobaczyć poprzednie nasze filmy, z poprzedniego roku, jak ta działka wyglądała rok temu, tam też jest 5 odcinków na moim kanale, na Zielony Rodos, na YouTubie, kanał Zielony Rodos o takiej nazwie. I tam będziecie mieli więcej filmów dotyczących tej działki, jak my tutaj ją uprawiamy. Też filmy z rozsady przygotowania i tak dalej, i tak dalej. To w zasadzie na razie tyle z mojej strony. Przyjemnych wysiewów, przyjemnych rozsad życzę wszystkim. Do usłyszenia, do zobaczenia.